Ty, czekaj, zanurkuję tutaj. O kurde, zanurkujcie sobie!
Ale Speedo czy kapela, tego nigdy nie będę teraz wiedział.
Nie no. Okej. Przepraszam.
Raz było, bo ja nie mam licencji pilota!
Przepraszam. Dobra, dzisiaj widzowie jesteśmy, temat przewodni dnia to jesteśmy mili, okej? Dzisiaj temat przewodni to jesteśmy mili.
Torowiska, wolny odjazd na dwa pojazdy i tak. Sultan będzie miał z helką interwały, 4 minuty w powietrzu, minuta, półtorej minuty z pierwszych oczek, a drugie auto, jak skończy się helce paliwo, to po prostu siada.
Czemu mój pionek jest uselessem? Jak zbić konia? Odmień tacka, ja tacka, ty tacka. On, ona, oni tacka, tacki. Nie no, motocykle to są... Kiedy bym sobie kupił motocykl taki wicked? Ładnie wyglądają motocykle, kurde. Ale podobno bardzo łatwo się rozjechać.
Wsiadasz do nas?
Cały klub! Buja się! Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Ewron Sadgę ubierałem 7 razy linę. Jestem u ciebie na streamie, więc jest chuj. Sadgę, ej! Nie, od dzisiaj ja spadam, spadam.
Zaraz się zakryjemy. Jemy po siebie.
Ja No jak? Nawet spacji ja cisnąłem.
Panie Erwinek, proszę nie frustrować, to pan tu przyszedł, żeby zajmować Browninga.
Tam? KFC, uspokój się, kurwa.
Tak, to nie. Nie po rodzinie.
Przepraszam. Witam serdecznie tutaj jednostka napadająca na...
Ja pierdolę już tam! Dajcie mi, ja już nie wytrzymam, psychicznie mam zjazd dzisiaj.
To zapraszam na Mission Row w stronę laboratorium.
No to będzie kurwa dalej zabawa, zaraz będę, na razie.
Tak jeszcze z minutę. Młotem w szafkę.
Speedo, młotem to sobie w łeb.
Dole Speedo, ty jesteś takim Calvin. Słuchaj. Help the mission. Don't destroy house.
Nie.
Aha.
Jak nazywa się foka bez oka?
Jak?
To wjechaliśmy na komendę po 3 RPG, ale tak zajebiście wynegocjowałeś, że wyjdziemy tylko z kasą. Kurwa!
Maria!
Kurwa!
Ja pier... My kiedyś.
No.
Rok temu. Na kasynie. Gratulowałem ci awansu z kadeta. Na schodach.
Wiem, kim jesteś.
Kim?
Byłem wtedy przebrany w mundur SWAT-u i gratulowałeś mi awansu.
No nie pamiętasz!
Oczywiście, że to pamiętam.
Ej, ja też jakoś losowo to zapamiętałem, nie wiem czemu. Ja pier... That's fact!
Tam możemy ich zostawić tak jak chcesz, ale...
Ej, Bazyl?
Bo ja nie chcę potem, żeby było to, co ty wczoraj mówisz, że wczoraj było, ale...
Ej, Bazyl?
No jak mają czekać na medyków, to wiesz, ile tu medycy będą
Ej, Bazyl?
Możliwe, no, możliwe, że
dojeżdżać?
Ej, Bazyl?
przekroczyli.
No.
Dupę.
Rozwiążemy bandaże, go zwiążemy.
Aha, już leciałem z masą! Eziak, przepraszam.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ja w kamizelce zostałam. Dzień dobry.
Czy ja mogę po prostu wyjść?
To przytrzymaj.
Tam nie obraźcie się, że są przywiezieni.
I'm glad you came along.
Luz! Nie ma problemu!
Mamy $400. Trzeba dalej.
Halo, halo, halo?
Na komendę, na komendę.
Halo? Nie słyszę cię.
Kontakt z Julią Żugaj.
<laughs> A nie, zżygam się.
Tak z Julią Żugaj.
Czekaj, bo ja coś robię. Ja chyba coś, o Jezu.
Chyba czystasz też
Odcisk palca wziąłem. Ej, mam pomysł! Jak coś odjemy, mam odciski palca Grzecha, zwalimy na niego, nie?
Wina to ja znam jednego.
No. Skok. My nie dolecimy, bo
koniec.
Nie na autostradzie cały czas w kierunku wschodnim.
Nie, czy jedziesz ty?
Nie jadę tędy, co ty jedziemy dalej.
Jeżeli tak zrobię, tylko który nazywa się Lucy San. I jesteś z nimi aktualnie w radiowozie.
Ja pierdolę, zabij się! Widzisz? Kurwa!
Co tam było?
Mane kolana? Nie, nie dla Erwinka.
Dla kogo?
Dla kolorowym.
Wszystko.
Dobra, kurwa.
Nie?
Prowadź dobrze, no?
Ja jestem w szoku, bo...
Stop!
Zaraz.
Kurwa. Za pełno.
Tak, już idę, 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 idę.
Radio 1 to nie Skype. Co, Grzegorz, do czego był pierwszy?
Bardzo dobrze powiedziane.
Do robienia loda.
Nie no, ale dobrze powiedział na te jeden.
Dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem. A czemu, co się Gregory stało, panie oficerze?
Wiesz co? Mieliśmy tutaj boosting, który nam uciekał.
Co to jest boosting?
No i kradzież pojazdu, wiesz, na patrzyłem.
Rozumiem, rozumiem. Okej.
No i przejeżdżałem tutaj obok i dwóch gości z Forum Drive zaczęli do mnie pakować po prostu. Tak, I krzyczą do mnie, czy tam kurwa przez ośkę przejeżdżasz?
Okej.
Ja mówię, aha, no pościg miałem, przepraszam.
I najebcie?
Tak.
Ojejku, biedny. Co, chłopaka nie miałeś obok siebie? Jednostki. Dziękuję pani Lucy San, dziękuję panu Riftowi, dziękuję panu Snitchowi oraz przede wszystkim dziękuję szefie. To dla mnie wielki zaszczyt. Chciałbym z tego miejsca również aspirować na członka jednostki SWAT, ale to oczywiście w swoim czasie.
Może pójdę?
Dziękujemy i gratulujemy serdecznie.
Widz, jak jeszcze raz, ja nie wiem, widz, przestań mi hejtować ludzi w ekipie, Widz, jesteś takim wrzodem na dupie, że jakbym mógł poprosić na gwiazdkę jedną rzecz, to bym poprosił, żebyś mi nie dawał więcej pieniędzy, bo jak patrzę na dono od ciebie, to ja już wiem, że po prostu dostanę do wylewu. Z samochodu. Zrobię ci zdjęcie.
Co z ręką?
Weź pomachaj czy coś. Ej, ale wyglądasz jak gówno, co jest? Co ci się stało z ryjem? Z twarzą?
Co?
Jakaś brzydka jakaś taka jesteś teraz. No dobra, chodźmy. Jakaś ładniejsza byłaś, tak mi się wydaje, ale dobra. Spokojnie, nic się nie przejmujemy. Dzwonimy do Heidi, jak tam status jest sytuacyjny?
Kończymy już.
To szybko, bo oni już mi dali GPS na wymianę, więc już jest mało czasu.
Dobra, dawaj, ona już sobie zmienia włosy i jedziemy.
dawaj. Dobra. Ono jest takie, wiesz jakie, no kur... Jak się można rozłączać w trakcie rozmowy? Nigdy bym tak nie zrobił. Wiesz dlaczego? Z szacunku do rozmówcy. Nie odwracaj się. Dlaczego się odwracasz? A właśnie chciałem ci z boku zrobić. Witam, witam. Halo! Masz kontakt z Julią Żugaj?
Co ci nie pasuje? Radio masz jak coś 729.
Masz kontakt z Julią Żugaj?
Mam. Julia Żugaj to moja matka.
Wow! Wow!
Jestem...
Wow. Ale mama czy mami?
Zaraz ci będę odbijał. Pagmanzo.
Bo jeżeli wam się spieszy, że coś, to ja nie będę pewnie miała jakiegoś dużego wyroku, także chill. Na serio,
Gdzie mi się śpieszy? Moje życie to te piksele pierdolone. Gdzie ma mi się śpieszy?
No co tam, halo? Dzwoni kurier z
Od strony ulicy jestem.
Nie mam kluczy.
O! O!
Ja złomem sprawdzam.
On labo znalazł na telewizorze. Obejrzyj film dla dorosłych. A faktycznie.
Co?
No to chyba jesteśmy dorośli.
Ja I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry! Co jest kur...
Albert, dlaczego ty masz w buzi taką kulkę czerwoną?
Proszę bardzo.
Uwaga, uwaga! Nelsonie nasz... Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w Tak i w Ajadzie. Awansu naszego poprzedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od zawiasu. Amen.
Ale czat, podobno w tych branżach muzycznych jest taki syf, czat. Była historia, gdzie jakaś typiara miała fajny głos, chłop z wytwórni, ja już nie podaję imion, bo nie chcę komuś ten, ale była, więc można sobie tam ogarnąć, o kim to było. Typiara dała piosenkę wytwórni i ta wytwórnia ją wzięła do Stanów Zjednoczonych, nie? I typiara pisze, że już jest w samolocie, wiecie, z Europy, a chłop jej mówi, zajebiście, nie mógł się doczekać, aż będę cię rżnął. I ona co? On mówi, a, bo ty myślisz, że to za darmo? <laughs> To takie, ja pier... What? What do you mean, kurwa? O, typiara na przesiadce się cofnęła. Że do swojego kraju.